Witam Was wreszcie, kochani. Mamy dzisiaj niedzielę, piękną, słoneczną. I jak widzieliście, my już rano szybko po śniadanku wyskoczyliśmy na 2 godzinki na plażę. A teraz wróciliśmy i po obiadku ruszamy dalej. I jak widzicie, jesteśmy w lesie. Ale to nie jest taki zwykły las, tylko jesteśmy w leśnym ogrodzie botanicznym Marszewo w Gdyni. I słuchajcie, tutaj są organizowane różne wycieczki dla grup zorganizowanych, dla szkół. Są różne zajęcia właśnie w tej tematyce związanej z leśnictwem, z ochroną środowiska i tak dalej. Te zajęcia są zazwyczaj organizowane, słuchajcie, w tygodniu. Ale w niedzielę, słuchajcie, też są tutaj takie otwarte niedziele i my już tutaj dawno temu, jeszcze przed czasami pandemicznymi byliśmy i wtedy są też organizowane takie różne pogadanki na tematy przyrodnicze. Było też rozpalone ognisko, z którego można było skorzystać, mieć tylko trzeba było własny prowiant. No i słuchajcie, no teraz z powodu pandemii niestety troszeczkę to jest wszystko ograniczone i z tego co wiem, tych otwartych niedziel nie ma. Natomiast słuchajcie, też tutaj na terenie tego właśnie ogrodu, ale jakby poza tym terenem ogrodzonym znajdują się dwa szlaki, którymi można się przejść. I te szlaki są, słuchajcie, otwarte, także można zawsze o każdej porze dnia i nocy, chociaż w nocy to raczej <laughs> nie polecam, można sobie przyjść i przejść właśnie tym szlakiem. I są dwa takie szlaki. Jeden to jest szlak korzeni, którym my właśnie teraz idziemy. On ma długość około 1,5 kilometra. No i oczywiście dotyczy korzeni. Na trasie są różne takie fajne, tematyczne chatki, między innymi chatka drwala, chatka grzybów, czy też chatka zielarki. I ten szlak jest bardzo taki, wiecie, wygodny, w takim <laughs> sensie, że tutaj spokojnie z wózkiem można ten szlak pokonać. A drugi szlak to jest szlak Alicji w Zaczarowanym Lesie, który jest krótszy i wydaje mi się, że chyba nawet bardziej atrakcyjny.
Ale niestety tam z wózkiem już nie da rady, bo są dosyć takie strome schody, więc albo dzieciaczek, który chodzi, albo no musicie postawić na nosidło, ale słuchajcie, naprawdę warto. Tam są na przykład takie makroskala robaków, mrówek, chrząszczy, które są, wiecie, takie ogromne, większe niż dzieci, wielkie krzesło. I naprawdę bardzo, bardzo dzieciom się podoba. On jest króciutki, ma nieco ponad 600 metrów. My, słuchajcie, zamierzamy dzisiaj oba te szlaki zaliczyć, także trzymajcie kciuki, oczywiście pokażę Wam naszą drogę. I uwaga, odpowiedź. 8 boisk piłkarskich! To jedzie takim super mostkiem. Ale Adaś maszeruje, ale Adaś maszeruje. Mama idzie, mama idzie. Tak, Adaś maszeruje. Maszeruje Adaś. Maszeruje ślicznie. I hop, i hop, i hop, i hop, i hop. Ale Adaś ładnie idzie. I hop, i hop, i hop. W labiryncie, w labiryncie. W labiryncie, w labiryncie. Uuu. Uuu. Labirynt, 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 w labiryncie, w labiryncie, w labiryncie. W labiryncie, w labiryncie.
Biegniemy w labiryncie, biegniemy. O, doszłyśmy do końca. Uhu, ławeczka. Jaki wielki kleszcz, ale wielki kleszcz. Malinki, dzikie malinki.
Ja nie wiem, czy to są ten.
Patrzcie, jak Ala schodzi. Dzielna Ala schodzi ze schodków. Dzielna Ala, tak.